Witam serdecznie, moim gościem Szczepan Rosiek, Wiśniowski.
Witam.
Szczepan, pokonuje dzisiaj dość pewnie drużynę Stalbud, jednocześnie e, utrzymując się w drugiej lidze. E, taki był cel, czy mierzyliście wyżej?
Tak, zgadza się. Mieliśmy taki cel, żeby no liczyliśmy na pierwszą finałową piątkę, ale, ale wiadomo, no, wyniki są takie, jakie są i nie możemy, że tak powiem, gdybać, co by było. Cieszymy się z tego, że mamy pewne utrzymanie i y, jesteśmy zadowoleni.
W tej drugiej rundzie pokazujecie rzeczywiście zdecydowaną wyższość nad, nad rywalami, czego brakło troszkę w tej pierwszej, ogólnej pierwszej rundzie. Tam rzeczywiście ten Prestiż, Macbud, Whisky, Neuwo to takie drużyny, które naprawdę dają wam w kość. Bardziej chodzi mi o to, że rzeczywiście są lepsze na dzień dzisiejszy, czy, czy wy jeszcze nie byliście w takim gazie jak może teraz?
Niekoniecznie. No, w pierwszej, pamiętam w pierwszej części meczów z Macbudem i jak z Whisky Bar walczyliśmy jak, jak równy z równym, więc nawet w jednym meczu chyba nawet wygraliśmy sześć pięć z tego co pamiętam. Więc nie uważam, że, że no, brakło chyba jakiejś tam powiedzmy skuteczności strzeleckiej i, i obrona gdzieś nam delikatnie szwankowała, ale, ale cieszymy się z tego, że, że zostajemy w tej drugiej lidze jednak i, i, i bardzo się z tego cieszymy.
Co powiesz o drużynie przeciwnej?
Znam Stalbud i znam pełno zawodników, którzy, którzy tam grają i spodziewaliśmy się ciężkiego wyniku, bo w ostatnim meczu słyszałem, że nawet widziałem, że było trzy trzy remis z mm, bodajże, może nie przypomnę sobie, ale, ale wiedzieliśmy, że to jest ciężki przeciwnik, doświadczeni zawodnicy, i, ale cieszymy się z tego, że, że udało się nam dzisiaj dobrze zapunktować.
Na koniec tak zupełnie zmienię temat, logo Barcelony. Kibic?
Zdecydowanie.
No to żółwik. Ja też, Visca Barca. Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.